To nawet raper nie jest. Ale kto? Co to było? <laughs> Co? Myślałem, że powiesz, że obciągałaś się właśnie. Nie, chciałam powiedzieć, że obciągałam sławnemu raperowi i się z nim jebałam i ten sławny raper obciągał też mi, a nadal nie jestem sławna. I ja tego nie rozumiem, tak? Mhm. Dokładnie, panie A J Z sześćdziesiąt cztery. Nie, żaden kłebą. Chciałabym. O kurwa. Może kiedyś. Jakie plany na dziś? Dokończyć w końcu tą zupę. Pozdrów Borysa, ma jutro rodziny. Pozdrawiam. Co kurde, nie spodziewałam się. Aha, aha. I co kurwa? A nie tam jakiś rajs remont, czy z czego ona tam się wybiła. Już nie pamiętam. To jest dopiero materiał do ojebania, a nie tam jakieś murzyny. Ała, stopy już mnie bolą od tych szpilek. Co było najdziwniejszą rzeczą w twojej dupie? Chyba pędzel do makijażu. Ja powiedziałam to z taką powagą. <laughs> Nie mogę z siebie. Bedoes rapował, nie przeszkadza mi chłopak z chłopakiem. Mhm. Imaginę taką Hemingway jako klient chciałabym. Wiecie co? Ja mam taki fetysz. Czy serio ma małego? Yy, nie. W sensie dla mnie mi się podobał. Fajnie rucha. Znaczy nie jest jakiś duży, ale fajnie rucha.
W czasach jak był fest rozlany czy mniejszy? Półtorej miesiąca temu. Jest grubiutki. Co chciałam powiedzieć? A, że ja mam taki fetysz, że ja mogę się wyruchać z każdym, nawet za frajer, byleby był sławnym. Ja mam, ja mam fetysz na sławnego chuja. Bo ja lubię później się szczycić, że jakiegoś obciągałam. No. Ładnie wyglądam w tym świetle. A tak już chujowo, ale co mnie tam, tak wygodniej. Jem zupę niedobrą. Jeden mililitr, z czego już czuję, że mi zeszło. A gdy u ciebie był, to wiedziałaś, że to on, czy dopiero po fakcie? Od razu wiedziałam, bo ja słuchałam go nałogowo, zanim się z nim ruchałam. I po prostu jak tylko wszedł, usłyszałam ten głos, rozebrał się, zobaczyłam te tatuaże, to mnie olśniło. Miałam... Ja mu powiedziałam, że ja go znam. Powiedziałam mu, przypominasz mi sławnego rapera? On, jakiego? A ja odpowiedziałam, no, że tą ksywę. I widziałam, jaki zrobił się czerwony i nagle taki, o kurwa, ona wie. Jestem na dole. Pytanie, jestem na dole. Ja jebałem się z pogodynkiem Bartkiem z T V N. <laughs> Zajebiście, kurwa. <laughs> Ja jebałam się na razie tylko z dwoma znanymi ludźmi. Nawet specjalnie zapisałam sobie jego numer. I tylko pokazuję koleżankom. Patrz, mam jego numer! A kojarzysz Magdę Haseki? A kto to? A ja nic nie ujawniłam. Ale tylko jem zupę.
Ła! Boli mnie ta noga. Stop. O! Dzień dobry. Kurwa, do pana. Trzymasz się? Nie, nie oglądam telewizji. Tylko Netflixa. Szanuj, wiesz dlaczego? Bo jesteś sobą, mówisz jak jest, bez zbędnego pierdolenia. Zawsze mówię bez zbędnego pierdolenia. Pierdolę to ja się tylko w łóżku. Co byś zrobiła, jakby przyszedł Kaczyński do ciebie? Wyruchałabym go. Tylko schowałabym nagrywający telefon w szafie i później emitowała to na T V P. Pokaż najbardziej hardkorowe gadżety, jakie masz. Ja mam tylko